Witamy w Energy Gaz Polska. Dzisiaj chciałem przedstawić Państwu montaż instalacji gazowej do Audi 80, Audi z 1998 roku, z silnikiem 1.8 o mocy 125 koni. Założyliśmy tutaj instalację BRC i pokażmy, jak to może wygląda pod maską. Z prawej strony komputer sterujący pracą instalacji, bezpieczniczek. Na kolektorze leżą wtryskiwacze BRC koloru pomarańczowego. Z tyłu mamy reduktor, filterek fazy ciekłej, a tutaj mamy filterek fazy lotnej. Przełącznik. Przełącznik został zamontowany z lewej strony kierownicy. Tutaj na życzenie klienta nie obsadzaliśmy go, jest na kabelku. Z tego względu, że klient nie chciał tutaj żadnych dziur. Rozumiemy, nie ma problemu. Wlew. Wlew pod klapką w tym samochodzie wygląda w ten sposób. Ładnie się prezentuje. I zbiorniczek. Z tego względu, że tu jest dość mało miejsca, są włożone 34 litry. No, przez to, że tutaj jest ta półeczka, nic większego tak naprawdę tutaj się nie da włożyć sensownie, ale da się jeździć, tak? Dobra, przejdźmy może do podsumowania. Koszt instalacji do tego samochodu to 2900 zł. Zbiornik 34-litrowy pozwoli nam na przejechanie około 250-300 km, z tego względu, że no, auto jest trochę paliwożerne, bo pali około 12-13 litrów benzyny, czyli około 13-14 gazu spali, tak? Zwrot następuje po około 8-9 tysiącach kilometrów, z tego względu, że też dużo pali, to ten zwrot będzie dużo szybszy. Auto na każdym przejechanym 1000 kilometrów, dzięki temu, że jeździmy na gazie, zaoszczędza aż 350 zł, czyli wynik naprawdę przyjemny. Dziękujemy i zapraszamy do Energy Gaz Polska.